Litania do Najświętszego Imienia Maryi. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Maryjo, której imię od wieków przez Boga jest wybrane, módl się za nami. Maryjo, której imię przybliżają starotestamentalne symbole i figury, módl się za nami. Maryjo, której imię znaczy Bóg z rodzaju mego, módl się za nami. Maryjo, której imię wskazuje na królewską i macierzyńską godność, módl się za nami. Maryjo, której imię stało się źródłem wielorakich łask dla ludzkości, módl się za nami. Maryjo, której imię objawia światu wszechmoc i dobroć Bożą, módl się za nami. Maryjo, której imię zwiastuje grzesznikom Boże miłosierdzie, módl się za nami. Maryjo, której imię wielbi niebo, ziemia i całe stworzenie, módl się za nami. Maryjo, której imię przewyższa imiona patriarchów i proroków, módl się za nami. Maryjo, której imię jest świętsze od imion wszystkich świętych, módl się za nami. Maryjo, której imię rodzice Joachim i Anna zawsze szanowali, módl się za nami. Maryjo, której imię Archanioł Gabriel z miłością pozdrowił, módl się za nami. Maryjo, której imię święty Józef z pokorą wymawiał, módl się za nami. Maryjo, której imię wzbudziło radość w sercu krewnej Elżbiety, módl się za nami. Maryjo, której imię sam Jezus czcił i wysławiał, módl się za nami. Maryjo, której imię błogosławią ludzie dobrej woli, módl się za nami. Maryjo, której imię adorują w niebie aniołowie i święci, módl się za nami. Maryjo, której imię poraża złe moce i duchy piekielne, módl się za nami. Maryjo, której imię jest drogowskazem na ścieżkach zbawienia, módl się za nami. Maryjo, której imię umacnia wiarę wątpiących, módl się za nami. Maryjo, której imię przywraca nadzieję zrozpaczonym, módl się za nami. Maryjo, której imię uczy pięknej miłości i ofiarnej służby, módl się za nami. Dla imienia Maryi przepuść nam, Panie. Dla imienia Maryi wysłuchaj nas, Panie. Dla imienia Maryi zmiłuj się nad nami, Panie. Dla imienia Maryi w chwilach pokus i załamań ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi w chwilach niepowodzeń i porażek ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi w czasach cierpień i udręk ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi w stanach duchowych, lenistwa i bezczynności ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi w okresach prób i doświadczeń ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi w każdym momencie życia naszego ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi w godzinie śmierci naszej ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi od nieposłuszeństwa natchnieniom i woli Bożej zachowaj nas, Panie. Ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi od marnotrawienia łaski Bożej ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi od lekceważenia łaski Bożej ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi od fałszywego pojmowania wolności ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi od wad, nałogów i złych skłonności ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi od pożądliwości ciała, oczu i pychy żywota ratuj nas, Panie. Dla imienia Maryi od wszelkiego zła i przeciwności losu ratuj nas, Panie. Módl się za nami, Maryjo, Matko Jezusa Chrystusa, abyśmy przez chwałę Twojego imienia oddawali cześć samemu Bogu. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Panie nieba i ziemi, który wzywasz każdego człowieka po imieniu do realizacji wyznaczonego mu przez Ciebie powołania życiowego, spraw, prosimy, aby imię Maryi nie tylko było powszechnie czczone i szanowane na całej ziemi, ale także byśmy w tym imieniu znajdowali zawsze siłę i oparcie oraz skuteczną pomoc w naszej doczesnej pielgrzymce do niebieskiej Ojczyzny. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.